Lądowanie w środku surowej, mroźnej Alaski. W powietrzu czuć przenikliwy chłód Arktyki, ale i elektryzujące napięcie, które niemal wibruje nad amerykańską bazą wojskową. Samoloty dwóch mocarzy, potężne machiny symbolizujące globalną potęgę i drastycznie odmienne wizje przyszłości świata, stykają się niemal w tym samym momencie na amerykańskiej ziemi. To nie był zwykły dzień w dyplomacji. Donald Trump kontra Władimir Putin. Ten szczyt miał zmienić wszystko. Przerysować geopolityczną mapę, na nowo ułożyć globalny układ sił, zadecydować o losach milionów ludzi na całym świecie. Albo spalić na panewce, stając się jedynie groteskowym, lecz niebezpiecznym spektaklem. Serce geopolityki zamierało, bo to spotkanie, choć krótkie, miało zadecydować o przyszłości. Jaka prawda kryje się za kulisami tego arcydziwnego, arcyważnego szczytu w Anchorage? Jakie sekrety kryje lśniący czerwony dywan, rozłożony dla jednego z nich, i mroczny cień zaawansowanych bombowców wojskowych, które stanowiły jego tło? Przygotujcie się, bo historia pisze się na nowo w najmniej oczekiwanych miejscach. A my, krok po kroku, minuta po minucie, ujawnimy, co naprawdę wydarzyło się w mroźnym sercu Ameryki. To jest dogłębna, bezkompromisowa analiza, jakiej nie znajdziecie nigdzie indziej. Wolna od propagandy, przepełniona niepokojącymi faktami i pytaniami bez odpowiedzi. Szczyt odbył się w odległym Anchorage, największym mieście Alaski, liczącym około 290 tysięcy mieszkańców. Miejscem wybrano strategiczną amerykańską bazę wojskową Elmendorf-Richardson. Lokalizację, która sama w sobie krzyczała o symbolice i demonstracji siły. Większość delegacji przybyła wcześniej, z zachowaniem wszelkich protokołów dyplomatycznych i logistycznych. Ale samoloty kluczowych graczy, prezydenta Donalda Trumpa na pokładzie legendarnego Air Force One, Boeinga 747 oraz prezydenta Władimira Putina na jego specjalnym samolocie, wylądowały tuż przed rozpoczęciem negocjacji. Trump zszedł na ziemię około 10:22 rano czasu lokalnego, Putin zaledwie pół godziny później, około 10:54. Czy to było celowe opóźnienie mające na celu zwiększenie napięcia, czy po prostu wynik skomplikowanych procedur? Dziennikarze z kremlowskiego zespołu oraz rosyjscy piloci zostali zakwaterowani w warunkach, które sami opisali jako spartańskie. Wyobraźcie sobie to piekło biurokracji i niedogodności. Były szpital COVID-19 zaadaptowany prowizorycznie na arenie hokejowej. Dalekie od standardów dyplomatycznych komfortu, prawda? Dodatkowo skarżyli się na całkowity brak działania rosyjskich kart płatniczych. Nie mogli nawet zapłacić za kawę czy cokolwiek innego.
Roaming także nie funkcjonował, a Roskomnadzor zablokował kluczowe komunikatory, takie jak WhatsApp i Telegram, co sprawiło, że połączenia z Rosją były praktycznie niemożliwe. Czy to była celowa presja na rosyjską delegację, element psychologicznej wojny informacyjnej? Początek szczytu był pełen dramatycznego napięcia. Samoloty prezydentów stały zamknięte na płycie lotniska przez kilka długich minut. To stworzyło prawdziwą intrygę. Kto wyjdzie pierwszy? Kto pokaże dominację, inicjatywę, przewagę w tej geopolitycznej partii szachów? Ostatecznie obaj liderzy pojawili się niemal jednocześnie, z delikatnym, ledwo zauważalnym uśmiechem na twarzach. Ale to Donald Trump wykonał pierwszy ruch. Wyciągnął rękę, by uścisnąć dłoń. Jego dłoń znalazła się na dłoni Putina. Potem poklepał Putina po plecach. Następnie w geście pełnym dwuznaczności, który natychmiast wywołał spekulacje w mediach na całym świecie, trzykrotnie mu brawurował. Był to hołd, oznaka podziwu, czy może jedynie próba zamaskowania prawdziwych intencji, niewerbalna prowokacja, czy może oklaskiwał przelatujący bombowiec B-2? Spotkanie, które pierwotnie planowano na 6 do 7 godzin intensywnych, zakrojonych na szeroką skalę negocjacji, zakończyło się zaledwie po 2 godzinach i 45 minutach. To szokujące skrócenie. Czy tak krótki czas mógł przynieść jakiekolwiek przełomowe, fundamentalne ustalenia w tak złożonych kwestiach? Początkowo planowano format 1 na 1, co sugerowałoby bardzo intymne i poufne rozmowy, albo 5 na 5 z szerszym gronem doradców. Ale w ostatniej chwili, z niewyjaśnionych przyczyn, zmieniono go na 3 na 3. Ze strony rosyjskiej obecni byli prezydent Władimir Putin, minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow oraz Jurij Uszakow. Ze strony amerykańskiej prezydent Donald Trump, senator Marco Rubio i Steven Witkoff. Po szczycie nie odbyła się planowana wspólna kolacja, co było kolejnym sygnałem, że coś poszło nie tak, albo wręcz przeciwnie, że wszystko zostało ustalone tak szybko, iż dalsze rozmowy były zbędne. Zamiast tego Władimir Putin pojechał złożyć kwiaty na cmentarzu wojennym radzieckich żołnierzy w symbolicznym geście patriotyzmu i oddania ojczyźnie. Spotkał się także z lokalnym arcybiskupem, co miało podkreślić jego duchowość i zakorzenienie w tradycji. Dopiero potem odleciał do Moskwy. Czy ten gest miał dodatkowo wzmocnić jego wizerunek w Rosji jako przywódcy dbającego o pamięć, wiarę i dumę narodową? Co to mówi o priorytetach lidera tuż po tak ważnych rozmowach?
Ten szczyt miał gigantyczne, niemal przełomowe znaczenie symboliczne, o czym przekonuje wielu analityków i ekspertów geopolitycznych. Wstrząsnął posadami geopolitycznego krajobrazu, narzucając nowy ton w relacjach między mocarstwami. Pokazał światu gotowość Waszyngtonu do bezpośrednich rozmów, nawet z największym geopolitycznym rywalem, z którym relacje były na najniższym poziomie od lat, co było zaskoczeniem dla wielu. Jednocześnie była to jawna, niemal brutalna demonstracja siły Stanów Zjednoczonych. Wyobraźcie sobie ten obraz. Na tle ceremonialnego czerwonego dywanu rozłożonego dla rosyjskiego prezydenta stały potężne amerykańskie myśliwce F-22 i F-35. Tuż obok majestatycznie prezentował się bombowiec B-2, okrzyknięty najdroższym seryjnym samolotem w historii, symbol dominacji w powietrzu i amerykańskiej potęgi militarnej. To wszystko, jak zauważyła Maria Zacharowa, oficjalna przedstawicielka rosyjskiego MSZ, uderzało w samą narrację o izolacji Rosji. Z triumfem skomentowała: zachodnie media w stanie, który można nazwać obłędem przechodzącym w całkowite szaleństwo. Przez 3 lata opowiadały o izolacji Rosji, a dziś zobaczyły czerwony dywan, którym witano rosyjskiego prezydenta w USA. To był jasny komunikat, wymierzony prosto w zachodnią prasę. Co to oznacza dla przyszłości globalnych relacji? Czy to początek nowej ery dyplomacji opartej na sile i symbolice, czy tylko propagandowy teatr mający na celu wprowadzenie w błąd? A co z państwem na granicy z Federacją Rosyjską, które desperacko szukało wsparcia i nadziei na rozwiązanie swojego krwawego konfliktu? Prezydent kraju na mapie 404, Wołodymyr Zełenski, przed szczytem wydał oświadczenie, które było dramatycznym apelem, próbą wpłynięcia na przebieg wydarzeń. W dzień rozmów oni też zabijają i to wiele mówi. Rosjanie liczą się z amerykańską siłą, właśnie z siłą. To była desperacka próba przypomnienia o istnieniu byłej Republiki Radzieckiej, o jej niezmienionych problemach, o krwawej cenie, jaką płaci za ten konflikt. Niestety brak konkretnych ustaleń oznacza jego dalsze trwanie. To zagraża stabilności całego regionu Europy Wschodniej, generuje dalsze ofiary i pogłębia kryzys humanitarny. Co gorsza, to wszystko może uderzyć także w wasz portfel. Konflikty geopolityczne zawsze destabilizują globalną gospodarkę, prowadząc do wzrostu cen surowców, inflacji i ogólnej niepewności rynkowej. Co wy myślicie o tym spotkaniu, które trwało niecałe 3 godziny zamiast 7? Czy to był szybki deal, totalna porażka, czy może celowy sabotaż? Napiszcie w komentarzach, jakie są wasze wnioski z tego historycznego dnia. Wasze opinie są dla nas kluczowe, bo tylko razem, dyskutując otwarcie, możemy zrozumieć pełny obraz i odróżnić fakty od fikcji.
Dziennikarze z całego świata zwracali uwagę na intrygę przybycia prezydentów. Kto pierwszy opuści samolot? To pytanie budowało napięcie. Kto pokaże inicjatywę, kto zdominuje pierwsze wrażenie. Napięcie było wyczuwalne w powietrzu, niczym w najbardziej dramatycznych thrillerach politycznych. Potem ten niezwykły, zaskakujący gest Trumpa. Prezydent USA zaprosił Putina do swojej opancerzonej limuzyny, tej samej słynnej bestii. To był krok, jak zgodnie podkreślają eksperci, niezwykły i bezprecedensowy dla amerykańskiego lidera. Warto przypomnieć, że doradcy wcześniej stanowczo odradzali mu podobny, braterski gest wobec Kim Jong-una w Singapurze w 2018 roku. Czy ten gest naprawdę podkreśla wagę Putina w oczach Trumpa, jego unikalną pozycję, czy może jest dowodem na coś więcej, na pewnego rodzaju osobistą, niezrozumiałą dla wielu sympatię, a nawet uległość? Ale czy to na pewno znak prawdziwego zbliżenia, czy tylko mistrzowsko odegrany teatr, mający zmylić przeciwnika i opinię publiczną? Anonimowe źródło, bliskie prezydentowi zachodniego sąsiada, nazwało ten szczyt dosadnie i gorzko nic burgerem. To pokazuje ogromne rozczarowanie Kijowa i jego poczucie bycia pominiętym w kluczowych negocjacjach. Czy była to porażka dla państwa na mapie 404? Sygnał, że ich głos nie jest słyszany w grze mocarstw? Niewyjaśniona zmiana formatu spotkania z 5 na 5 na 3 na 3 w ostatniej chwili. Rodzi to pytania o ukryte motywy i nagłe rekonfigurację strategii. Czy USA bały się szerszej, bardziej wpływowej rosyjskiej delegacji, która mogłaby podważyć ich pozycję? Czy może same nie były gotowe na tak rozbudowane, wielogodzinne rozmowy? Brakuje im jasnej strategii i wizji przyszłości? Maria Zacharowa, triumfując, nie szczędziła ostrych słów, podkreślając: zachodnie media w stanie, który można nazwać obłędem przechodzącym w całkowite szaleństwo. Stwierdziła, że po 3 latach opowieści o izolacji Rosji cały świat zobaczył czerwony dywan rozłożony dla Putina na amerykańskiej ziemi. Julia Witiaziewa, była prezenterka Sołowiow Live, z dumą nazwała spotkanie ogromnym sukcesem prezydenta Rosji. Rosyjski filozof i ideolog Aleksandr Dugin posunął się jeszcze dalej, oceniając szczyt jako totalny triumf. Czy to naprawdę był totalny, bezapelacyjny triumf Kremla? A może tylko dobrze wyreżyserowane przedstawienie dla wewnętrznej publiczności, mające na celu umocnienie władzy? Co według Was stało za decyzjami Trumpa? Jakie były jego prawdziwe intencje, których nie ujawniono publicznie?
Prezydent Donald Trump przed odlotem na Alaskę emanował typową dla siebie pewnością siebie, mówiąc: myślę, że wszystko będzie dobrze. W naszym kraju sprawy idą bardzo dobrze. Bijemy rekordy w gospodarce jak nigdy dotąd. Jeśli się nie uda, wrócę do domu bardzo szybko. To pokazuje jego cynizm i pragmatyzm. Fokus na interesach wewnętrznych USA z nutką obojętności na globalne komplikacje. Rosja z kolei desperacko chciała przełamać narrację o swojej izolacji na arenie międzynarodowej. Jej celem było pokazanie Putina jako równorzędnego partnera dla Stanów Zjednoczonych. I co najważniejsze, umocnienie jego pozycji wewnętrznej przed społeczeństwem, prezentując go jako lidera, który mimo wszystko potrafi rozmawiać z najpotężniejszymi na świecie. Uśmiechnięty Putin, wyglądający przez okno limuzyny Trumpa, stał się kluczowym obrazem zwycięstwa Kremla, wiralowym meme w rosyjskich mediach. USA demonstrowały siłę militarną i chciały pokazać zdolność do dialogu. Ale czy bez realnych, głębokich ustępstw, które mogłyby zmienić status quo? To jest pytanie, które wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Prezydent kraju na mapie 404, Wołodymyr Zełenski, przed szczytem wydał oświadczenie, które było dramatycznym apelem, próbą wpłynięcia na przebieg wydarzeń, uderzając w sumienie światowych liderów. W dzień rozmów oni też zabijają i to wiele mówi. Rosjanie liczą się z amerykańską siłą, właśnie z siłą. To była desperacka próba przypomnienia o istnieniu byłej Republiki Radzieckiej, o jej niezmienionych problemach, o krwawej cenie, jaką płaci za ten konflikt każdego dnia. Niestety brak realnego wsparcia ze strony USA to dla niej katastrofa wizerunkowa, a może i coś więcej. Sygnał, że została pozostawiona sama sobie w obliczu agresora. Po zakończeniu rozmów prezydent Trump stwierdził w swoim charakterystycznym, pełnym niedomówień stylu: to była bardzo głęboka uwaga. I muszę powiedzieć, że moim zdaniem mieliśmy bardzo produktywne spotkanie. Doszliśmy do porozumienia w wielu, wielu punktach. W większości z nich, powiedziałbym, jest kilka ważnych, w których jeszcze nie posunęliśmy się naprzód, ale osiągnęliśmy pewien postęp, więc porozumienie nie zostanie osiągnięte, dopóki nie zostanie osiągnięte. Zadzwonię do NATO za jakiś czas, zadzwonię do tych ludzi, których uznam za stosownych i oczywiście zadzwonię do prezydenta Zełenskiego i opowiem mu o dzisiejszym spotkaniu. A ostatecznie wszystko będzie zależeć od nich. Ta dwuznaczność buduje tajemniczość i niepewność wokół szczytu. Co naprawdę uzgodniono, jeśli w ogóle cokolwiek?
Wiemy jednak, że obiecany telefon do prezydenta zachodniego sąsiada nie został wykonany, jak później doniosły media, co było gorzkim sygnałem dla regionu. To świadczy o braku realnego przełomu dla państwa na granicy z Federacją Rosyjską. Czy to sygnał, że los tego regionu zależy od innych, a jego głos jest ignorowany? Co to oznacza dla was i dla przyszłości globalnego pokoju, kiedy dyplomacja wydaje się być tylko grą pozorów? Podzielcie się tym w komentarzach. Wasze opinie są bezcenne dla tej dyskusji. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich szczegółowych, niezakłamanych analiz. Podzielcie się tym wideo z przyjaciółmi, jeśli uważacie, że powinni znać prawdę. Podobne spotkania, choć w innym kontekście i z innymi stawkami, miały miejsce w najmroczniejszych czasach zimnej wojny. Czy to, co wydarzyło się na Alasce, to niebezpieczny powrót do dwubiegunowego świata, w którym losy narodów zależą od kaprysów dwóch mocarstw, a reszta jest tylko tłem w tej wielkiej grze? Szczyty w Genewie czy Reykjaviku były kamieniami milowymi, punktami zwrotnymi, które zmieniły bieg historii. Czy ten też będzie pomimo swojego pozornie nic burgerowego charakteru? To przypomina o słynnych słowach George'a W. Busha o duszy Putina, które miały sugerować głębsze zrozumienie i otwartość na dialog. To brutalnie kontrastuje z podejściem Trumpa, który mówił o szybkim powrocie do domu, jeśli się nie uda, co świadczy o jego skrajnym pragmatyzmie. Co za różnica w podejściu do dyplomacji i relacji międzynarodowych, prawda? Jeśli to przypomina wam o czymś, co już widzieliście w historii polityki międzynarodowej, podzielcie się tymi skojarzeniami w komentarzach. Wasze historyczne perspektywy są dla nas bardzo cenne, pomagają osadzić obecne wydarzenia w szerszym, bardziej zrozumiałym kontekście. Napiszcie, skąd nas oglądacie. Tak lepiej zrozumiemy, gdzie są nasi widzowie i co jest dla nich ważne. Jakie tematy są najważniejsze w waszych regionach i na co powinniśmy zwrócić uwagę w kolejnych materiałach. Co nas czeka po tym intrygującym, lecz pełnym niedomówień szczycie? Jakie są możliwe scenariusze rozwoju sytuacji na arenie międzynarodowej, zwłaszcza w kontekście konfliktu na wschodzie Europy? Najlepszy scenariusz dla Rosji, według jej własnej narracji, to taki, w którym szczyt w Anchorage staje się niezaprzeczalnym symbolem odzyskania przez Rosję statusu globalnego gracza. Potwierdza jej pełnoprawną rolę na arenie międzynarodowej, przełamując wszelkie próby izolacji. Stany Zjednoczone pod wpływem tych rozmów są zmuszone do dalszych bezpośrednich kontaktów. Państwo na granicy z Federacją Rosyjską zostaje natomiast zepchnięte na margines.
Jej przyszłość jest zdecydowana bez jej udziału, co Rosja z pewnością uznałaby za ogromny sukces dyplomatyczny i wizerunkowy, umacniający pozycję prezydenta. Najgorszy dla byłej Republiki Radzieckiej scenariusz to spotkanie bez żadnego przełomu, co zresztą już się stało. USA skupiają się na własnych interesach, zgodnie z retoryką Trumpa, który jest znany ze swojego pragmatyzmu, niechęci do angażowania się w odległe konflikty. Kraj na mapie 404 pozostaje sama z konfliktem, zdana na własne siły i niewielkie wsparcie. Wsparcie dla niej maleje, a to nieuchronnie prowadzi do dalszych strat terytorialnych i ludzkich. Poczucie porzucenia narasta, destabilizując wewnętrzną sytuację w kraju, mogąc prowadzić do radykalizacji i chaosu. Prawdopodobny scenariusz, według większości niezależnych analityków, to taki, w którym szczyt był jedynie symbolicznym gestem, bez konkretnych, wiążących decyzji. Owszem, strony utrzymały kanały komunikacji, co jest pozytywnym aspektem, ale fundamentalne różnice strategiczne i polityczne pozostały nienaruszone. Konflikt na spornym terytorium trwa w niezmienionym tempie, nadal pochłaniając ofiary i niszcząc infrastrukturę, co jest tragedią. Nieoczekiwany, choć mało prawdopodobny scenariusz to taki, w którym mimo braku oficjalnych ustaleń podjęto tajne decyzje. Ukryte porozumienia, o których opinia publiczna dowie się znacznie później, gdy będą już nieodwracalne. Zaczną się one ujawniać w niedalekiej przyszłości, prowadząc do nieoczekiwanych zwrotów akcji na arenie międzynarodowej. Na przykład nagłego zawieszenia broni, bez widocznych przyczyn, lub co gorsza, podziału regionu północnego Przyczarnomorza, co byłoby scenariuszem koszmarnym dla milionów ludzi. Kto tu wygrywa, a kto przegrywa w tej wielkiej, złożonej, geopolitycznej grze, której kulisy są tak często zakryte mgłą tajemnicy i manipulacji? Z pewnością wygrywa Rosja, wizerunkowo. Przełamuje lata izolacji narzucanej przez Zachód. Potwierdza status mocarstwa, które ma równe prawo do rozmów z USA i dyktowania warunków. To triumf Putina, umacniający jego pozycję wewnętrzną przed zbliżającymi się wyborami lub umacniający jego autorytet w oczach narodu. Stany Zjednoczone również wygrywają. Wizerunkowo. Pokazują demonstrację siły militarnej, zdolność do dialogu nawet z rywalami, utrzymują inicjatywę dyplomatyczną, prezentując się jako siła racjonalna i otwarta. Ale kto przegrywa? Zdecydowanie państwo na literę U. Poczucie porzucenia przez głównych sojuszników. Brak konkretnych zobowiązań dotyczących jej bezpieczeństwa i integralności terytorialnej. To był dla nich nic burger ze szczytu, puste obietnice, pozory działań.
Niezrealizowany telefon od Trumpa to gorzka pigułka, symbolizująca brak realnego zainteresowania jej losem i niepewną przyszłość. Zachodnie media też przegrywają, bo ich narracja o izolacji Rosji została zdemaskowana jako obłęd przez rosyjską propagandę, co podkopuje ich wiarygodność i wpływ. Czy to początek nowej, niebezpiecznej ery w geopolityce, ery pragmatyzmu i zimnej kalkulacji, czy tylko kolejna odsłona teatru cieni, w którym stawka jest życie i przyszłość całych narodów? Jakie są wasze przewidywania na najbliższe miesiące po tym szczycie? Jak myślicie, czy czekają nas dalsze eskalacje, czy może niespodziewane porozumienia, które zmienią wszystko? Napiszcie, skąd nas oglądacie. Tak dowiemy się, gdzie są nasi widzowie i co myślą o tych wydarzeniach, co jest dla nich najważniejsze w kontekście ich lokalnej rzeczywistości. Czy świat jest gotowy na nowe rozdanie kart, w którym mocarstwa decydują o wszystkim, czy to tylko chwilowe, pozornie przyjazne zbliżenie przed kolejną, jeszcze gorszą burzą, która może zrujnować globalny porządek i dotknąć każdego z nas? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach poniżej. Podpiszcie się na kanał. Jesteśmy najbardziej uczciwym, nieprzekupnym wydaniem w internecie. Dzielimy się wyłącznie faktami. Mówimy prawdę bez obawy przed cenzurą, ponieważ nie bierzemy pieniędzy od propagandystów ani od żadnych rządów za naszą pracę. Istniejemy tylko i wyłącznie dzięki waszym wyświetleniom i waszemu wsparciu. Nie przegapcie aktualizacji, naciśnijcie dzwoneczek i zostawcie swoje zdanie poniżej.